Nie narzekam, nie biadolę. Yy, radzę sobie, bo księguję wszystko na bieżąco, wydatki.
Czy pani ma dobrą emeryturę, czy złą? Dla pani.
Za tyle lat mam za małą. Yy, przepracowałam trzydzieści lat, proszę pana, pięćset.
Jak to wygląda? dwa tysiące pięćset. Da się żyć za dwa tysiące pięćset w tych czasach?
Proszę pana, yy, jestem wdową, dwadzieścia jeden lat minęło yy, w maju.
Czy nie ma pani kto pomóc za bardzo?
Yy, proszę pana, żyję z tej emerytury.
Czy to, co jest, to musi wystarczyć?
To znaczy nie narzekam, nie opłakuję, ale, ale proszę pana, <clears throat> byłam, dzień dobry, byłam księgową.
Czy pani myśli pozytywnie? Dzień dobry, dzień dobry.
Proszę pana, w dawnych czasach, bo ja już mam osiemdziesiąt dwa lata.
To nie powiedział.
Proszę pana, i chcę panu powiedzieć, że nie narzekam, nie biadolę. Yy, radzę sobie, bo księguję wszystko na bieżąco, wydatki, yy, yy, wyżywienie, biorę bardzo dużo leków i drogie, o idę w tej chwili do apteki.
A. Czy pani sobie wszystko wylicza, oblicza, żeby wystarczyło? Na co najwięcej idzie? Bo pani ma dwa i pół tysiąca. Na co najwięcej idzie u pani? Na czynsz czy na leki? Na co?
No czynsz w tej chwili jest już wysoki, bo pięćset złotych.
No to...
Proszę pana, leki płacę wszystko pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, każdy lek i dobiorę bardzo dużo.
Jest, czterysta złotych pewnie idzie.
Żebym mogła żyć, to muszę kupować.
Ile tych leków jest około? Jest kilka?
No, ile?
Jest trzysta czterysta idzie na leki?
Idzie, idzie, proszę pana.
No to połowę emerytury można powiedzieć, że idzie na leki i na czynsz.
Proszę pana.
I
I resztę to, co zostaje, gdybym się nie potrafiła rządzić, to by mi brakło dużo.
pani jeszcze zostaje, jak pani opłaci.
Nie, nie bardzo zostaje, ale jeszcze ciasteczko se kupię, upiekę se placuszek, o, idę sobie kupić mięsko.
Ale coś, ale coś zostaje jeszcze. Ale na luksus jakieś nie stać. Wyjazd zagraniczny bez przesady, rehabilitacja, jakieś masaże.
Proszę pana, bez przesady. Na to, na to, na to mnie nie stać.
Ale takie życie skromne stać. No nie ma szans.
Jeździłam do sanatorium, jeździłam na wczasy.
Ale to wcześniej.
Były, kiedy pracowałam, to Jastrzębia Góra była w moim zasięgu i całe morze. Teraz, proszę pana, gdybym chciała pojechać, niestety. Nie mogę. Nie poradziłabym.
Staniało coś ostatnio w sklepie, jak pani myśli? Na przykład jedzenie, staniało coś z jedzenia, czy wszystko drożeje cały czas?
Czy staniało? No, proszę pana,
Szuka pani promocji, jakichś rabatów, jak to wygląda?
to znaczy mało wychodzę, bo ja mało wychodzę, bo ja ciężko mi jest chodzić.
Rozumiem.
Mam, wczoraj byłam na wszystkich badaniach, w poniedziałek mam lekarza. Proszę pana, jest jedno stanieje, inne idzie. Przede wszystkim,
Bo teraz ma ten prąd, woda, gaz, co pani zrobi? Po pięćdziesiąt procent. Martwi się pani tymi podwyżkami prądu, gazu, wody?
proszę pana, dzień dobry, gdybym się tym wszystkim tak bardzo martwiła, to bym już nie wyszła.
Bo pani w bloku, tak? To opał...
O, tu mieszkam w tym bloku.
A, czy, czy jakiś czynsz, no, znaczy w sensie nie musi pani jakiegoś opału kupować, węgla nie musi pani, no bo nie.
Nie muszę, mieszkam w tym bloku tyle lat, już bardzo długo.
Rozumiem. Yy...
Proszę pana, ciężko jest emerytom żyć z tych emerytur.
Jak to powinno wyglądać, żeby każdy był zadowolony, jak pani myśli?
Na światło w tej